W grudniu 2014 roku pożegnaliśmy Krzysztofa Krauze. Był wybitnym filmowcem, operatorem, reżyserem, scenarzystą. Mawiał, że przełomowe znaczenie w jego twórczości miała realizacja filmu dokumentalnego Jest o pielgrzymce prześladowanych przez SB ludzi ze wsi Zbrosza Duża. Potem przyszły te największe, fabularne: Dług, Mój Nikifor i Plac Zbawiciela.
Co to kurwa jest?
Umowa sprzedaży. Przejmuję cały ten bajzel.
Nie.
Nie?
Wielkim tematem dla Krzysztofa Krauze były narodziny przemocy i nienawiści. Fascynował go stan, gdy człowiek staje się niewolnikiem własnych pragnień.
Dobra, tylko teraz, no, tylko weź tekst, no co tak stoi?
Bardzo starannie przygotowywał każdy swój wielki film.
Próby trwały 2 miesiące i każde słowo dialogu przeszło przez usta głównych wykonawców. I jednym z powodów było to, żeby aktor na planie nie stawał się scenarzystą.
Zachorował, ale nie przerwał pracy. W walce z chorobą upatrywał swej siły. Wierzył, że wolą życia może pokonać śmiertelny nowotwór. Udawało się przez 6 lat. Potem uległ. Mawiał, że wierzy w wieczność duszy, w jej wędrówkę. Wierzył, że ziemskie życie jest pewnym etapem naszej przygody.
Nie mam czasu.
Wierzył, choć dało się czasem wyczuć żal za straconym czasem.
Jestem przykładem tego właśnie mężczyzny, który zaniedbał swoje jakby najważniejsze sprawy.
Krzysztof Krauze miał 61 lat. Śmierć Marcina Wrony zaskoczyła wszystkich. Tym bardziej, że dosięgła reżysera na festiwalu w Gdyni. Uważany za nadzieję polskiego kina, zdobywca wielu filmowych nagród, zdecydował się umrzeć. A przecież w ostatnim swoim wywiadzie udzielonym przed tragiczną nocą mówił o planach i swoim warsztacie.
Staram się myśleć o tym, żeby widz, kiedy siedzi w kinie, po prostu był do tego fotela przykuty, a jednocześnie, żeby ta refleksja gdzieś tworzyła się też jakby w tej percepcji widza.
Kino wziął przebojem. Jego dyplomowy film Człowiek Magnes, będący autobiograficzną opowieścią o dzieciństwie i zagmatwanych relacjach z ojcem, zdobywał nagrody na festiwalach międzynarodowych.
Film Moja krew miał swą premierę na festiwalu filmowym w Rzymie i zdobył tam nagrody dziennikarzy. Chrzest po raz pierwszy pokazano na festiwalu w San Sebastian. W Polsce wywalczył dla autora Złote Lwy. Teraz w kinach możemy oglądać zrealizowanego przed śmiercią Demona. Marcin Wrona miał 41 lat. Zmarła Barbara Sass-Zdort. Była reżyserką, sama do swych filmów pisała scenariusze, ale długo nie mogła wybić się na artystyczną niezależność. Przez kilkanaście lat po ukończeniu szkoły filmowej jedynie asystowała innym reżyserom. Pracowała z Andrzejem Wajdą i Wojciechem Hasem. Jak wspominała, nieprzychylna opinia o kobietach filmowcach ciągnęła się za nią jeszcze od czasów studiów.
Słynny nasz i bardzo charyzmatyczny profesor Bohdziewicz, ubóstwiany zresztą przez mężczyzn i studentów szkoły, mówił, że kobiety się w ogóle nie nadają do robienia filmów, ponieważ kobiety mają umysł analityczny, mężczyźni syntetyczny i tylko ten umysł syntetyczny jest w stanie wyprodukować jakąś wizję artystyczną.
Ale kiedy rozpoczęła w końcu samodzielne realizacje, szybko okrzyknięto ją mistrzynią w ukazywaniu kobiet. Na podstawie prozy Poli Gojawiczyńskiej stworzyła dwa obrazy z kobietami w rolach głównych. W Dziewczętach z Nowolipek i Rajskiej Jabłoni udało jej się wyreżyserować niezapomniane kobiece role. Prysł ostatecznie mit kobiety nieprzydatnej w reżyserii. Zaczęła zdobywać liczące się nagrody.
Jak piszę scenariusz i potem robię film, to mimo wszystko w każdej bohaterce gdzieś zostawiam trochę siebie.
Barbara Sass-Zdort miała 79 lat.